Każdy z nas jest sumą doświadczeń zawodowych i pewnej kariery życiowej, którą ma już za sobą. To było kilka decyzji, których suma doświadczeń powoduje, że można zarządzać tak dużym kompleksem, tak bardzo złożonym i w zakresie rehabilitacji społecznej, zawodowej, i w zakresie organizacji produkcji. Zakład Aktywności Zawodowej jest miejscem szczególnym, bo daje pracę, szansę, kwalifikacje, daje możliwość wyjścia na otwarty rynek osobom z niepełnosprawnościami. Dlatego u nas w zakładzie jest wielowydziałowość. Stąd na przykład gastronomia, stąd usługi krawieckie, usługi konfekcjonowania, również obsługa wózków widłowych. Praca jest bardzo ważna dla naszych pracowników, bo poza oczywistą funkcją dochodową pozwala również na rozwijanie swoich zainteresowań, swoich pasji, swoich aspiracji. Zanim podjąłem pracę w Zakładzie Aktywności Zawodowej, byłem między innymi pracownikiem samorządowym, urzędnikiem, pracowałem w sektorze prywatnym, uczestniczyłem też we wdrażaniu środków unijnych. Tego zakładu nie byłoby, gdyby nie współdziałanie trzech czynników. Po pierwsze człowiek, jego motywacja do działania, jego chęć podjęcia pracy, samodoskonalenia się, wejścia na otwarty rynek, współpraca i zaufanie przedsiębiorców, którzy chcą z nami współpracować, powierzają nam zlecenia. Tego miejsca nie byłoby także, gdyby nie samorząd, a więc wszyscy ci, dla których bardzo ważna jest opieka społeczna. Myślę, że każdy z nas całe życie gromadzi pewien zasób kwalifikacji i kompetencji, które w efekcie pozwalają mu tworzyć bardzo fajne organizacje. Miarą naszego człowieczeństwa nie jest ani nasza inteligencja, ani nasza majętność. Miarą naszego człowieczeństwa jest zdolność i chęć pomocy innym.